Dzień dobry, wypełniał właśnie formularz do Spisu Ludności. Mam z tym kłopoty. Czy ktoś mógłby mi pomóc? Słucham Pana. Pani mi pomoże? Tak. Po pierwsze, nie szkodzi, że mnie się liczy, należę do milczącej większości. Ale wolałbym, żeby niektóre pytania miały kilka odpowiedzi do wyboru. Na przykład, czy jest Pan głową rodziny? Prawdę mówiąc, w dniu, w którym wziąłem ślub z kobietą, z którą mieszkam od 25 lat, To prawda, więc w tym dniu straciłem pozycję głowy rodziny. Widzi pani, bo ja nie pracuję, nie cierpię pracy. Nie znoszę widoku ludzi zabijających się o coś. Więc ona pracuje, a ja sprzątam, zajmuję się dziećmi. Reżyseria Steven Spielberg. Pozaznaczałem ołówkiem, wie pani, te wszystkie kółeczka i kwadraciki. Potem pomyślałem sobie, że to nieuczciwe, że nie jestem głową rodziny, ale... Przecież jednak jestem mężczyzną, sąsiedzi by się sprzeciwili. W każdym razie zastanawiałem się, jak mam odpowiedzieć na to pytanie. Jeśli nie uważa się pan za głowę rodziny i pańska żona zajmuje tę pozycję, to proszę to napisać. Dobrze, ale trochę mi wstyd. Co ludzie powiedzą? Nic nie powiedzą, nikt się nie dowie na pewno. Tak. Ale mam jednak sąsiadów, którzy. Oni nigdy tego nie zobaczą. I szczerze mówiąc, ale truciciel. Stała się tak agresywna, rządzi teraz wszystkim. Boję się jej. Po pół roku małżeństwa wiedziałem, że zrobiłem błąd. Formularz wpadł mi w ręce nim ona go zobaczyła i chce udzielić uczciwej odpowiedzi. Jeśli napiszę, że jestem głową rodziny, to i tak nikt się nie zorientuje. Hello? Polubiłem panią, ma pani męża? Nie. Niech pani nie będzie taka jak ona, dobrze? Zgoda. Dziękuję, do widzenia. Um. We are talking to uh, Mr. Valente. Uh, oh, Valente, the man who, uh, yes, blows bicycle pump, yes, on the uh, Ted Mack original amateur, yes. Yes, well, I've, uh, I've been trying to get in touch with Mr. Mack myself because, of, uh, well, I've tried to get in touch with him, but it doesn't work, and I'm trying to get in touch with him because I want to I'd like to apply for a deal and I'm not going to give you to company uh, because I'd rather be in touch with him. Well, it's not unusual for a guy play music on something unusual. Tak, poszukujemy ludzi niezwykle utalentowanych. Nasz poprzedni słuchacz potrafi grać na pompce rowerowej, pilniku do paznokci i na wężu od odkurzacza. A pan także coś potrafi? Tak, a co takiego? Gram na mięsie. Na czym? Na mięsie. Na mięsie? Tak, na mięsie. A, to bzdura. Jeszcze nigdy nie słyszałem o czymś takim. Wielu ludzi uważa, że to dziwactwo. To raczej zrozumiałe. I found in the cold storage locker there. Tonight. Słucham pana. Służy mi wszystkim. Czego pan sobie życzy? Do pełna. Bardzo proszę.